20 września na forum SCS Software pojawiło się nowe, ciekawe zdjęcie, które prezentuje prawdopodobnie nową nadchodzącą ciężarówkę do Euro Truck Simulator 2. A więcej informacji w tym odcinku. Zapraszam. A więc siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami od SCS Software, a w dzisiejszym odcinku będą informacje na temat pewnego zdjęcia, które pojawiło się na forum SCS Software, dokładnie w poście ETS2 teasery, skonsultuj się z doktorem przed wejściem. I tak, to pewne zdjęcie zostało dodane przez pracownika SCS Software o niku Karto. Jest to akurat community, jak on się nazywał? Nie pamiętam jak ta fucha się nazywała. W każdym razie Karto to jest jedna z tych osób, która informuje nas o jakichś nowościach, głównie zajmuje się community, tutaj siedzi na forum i tym podobnych rzeczach, pewnie social media też tam ogarnia, no i blog. No i tak, Karto akurat właśnie w piątek 20 września opublikował takie oto zdjęcie, które tutaj możecie zauważyć wśród reszty tych zdjęć. Tutaj mamy akurat zdjęcia, które prezentują rzeczy, które zostały dodane przez ten czas już do ETS-a. Mamy tutaj Manatec X Euro 6, tu jest pewne miejsce w przebudowanych terenach Niemiec, tu mamy Sardynię, tu mamy Actros Tuning Pack. Tu mamy pewną rzecz, która akurat nie została dodana, zostanie dodana w przyszłości, ale do niej przejdę sobie później jako taki dodatek w tym filmie. Na początku zacznę od tego zdjęcia, nie tego, tylko tego. I cóż, pewnie pamiętacie, że był taki film, który prezentował praktycznie taką samą scenę. Był garaż, który tam się otwierał, w środku była ciężarówka i ona się po chwili odpaliła. I wtedy się okazało, że tam w środku był Manteg X Euro 6. W tym przypadku nie jest to Manteg X Euro 6, no bo po co miałoby tu pojawiać się nowe zdjęcie, że nowy projekt, a tutaj ta sama ciężarówka przy okazji nie do końca pasuje kształtami, co pokażą co niektóre tutaj porównania od osób na forum, które w sumie już co niektóre tutaj takie porównania zrobiły. Na przykład tu macie jedno porównanie z Renault Range T, taki oto GIF, tak się prezentuje. Głównie tutaj gracze, tutaj community głównie zwraca takie porównania między tą sylwetką a realną ciężarówką. Głównie skupiałem się na lusterkach. To było jedno z takich porównań. Tu mamy jakieś kolejne porównanie. Tutaj akurat tak samo te lusterka najważniejsze. Tu akurat jest takie porównanie, ale aczkolwiek to jest od beta testera, więc tutaj takie trochę śmiechy, chichy, bo jak wiadomo beta testerzy, oni tam więcej wiedzą, pewnie już coś tam wiedzą, może nawet coś testują, aczkolwiek tutaj mamy porównanie do Iveco S-Way i ostatnie porównanie oczywiście do Renault Range T.
No i cóż, prawdopodobnie to zdjęcie, w ogóle dwa takie wyszły, tutaj jest bardziej otwarty garaż. No cóż, prawdopodobnie prezentuje to Range T, które może za niedługo wyjść, bo ostatnio coraz o nim jest głośniej, a widać, że beta testerzy tak trochę też się pośmiechiwują, więc prawdopodobnie coś tam oni też wiedzą, a jak oni coś wiedzą i no śmieją się z tego, no to pewnie coś to pozytywnego oznacza, jeśli chodzi o tą ciężarówkę. No i cóż, musimy na pewno poczekać jeszcze trochę czasu, aż dowiemy się więcej na temat następnej ciężarówki, tego przyszłego projektu, jaki się pojawi. Na razie mamy takie zdjęcie. No i cóż, pozostaje nam oczywiście czekać, ale żeby nie było tak krótko, no to wrócę sobie do tego oto zdjęcia, właśnie tego, o którym tutaj mówiłem, ponieważ to zdjęcie już się od dawnego czasu pojawiło na forum SCS Software. Ja obstawiałem, że to jest jedno z miejsc w Sardynii, jednak okazuje się, że to nie jest Sardynia, to jest kompletnie inne miejsce, które zostanie dodane w przyszłości, bo widać, że tutaj jest akurat lista no, rzeczy, które pojawi się właśnie w przyszłości, przyszłe projekty czy coś w tym stylu. Tu mamy tą nową ciężarówkę, tu mamy nowe tereny, jakie prawdopodobnie jest to Korsyka, czyli po prostu taka wyspa, która zostanie dodana do DLC Vive la France, tak jak było w przypadku Sardynii, które zostało dodane akurat do DLC Italia. Więc tutaj prawdopodobnie mamy właśnie tereny Korsyki i cóż, one pewnie zostaną dodane kiedy? Może w następnym update'cie, może update'cie, który będzie wraz, nie wiem, z DLC Road to the Black Sea. W sumie nie wiem, jak oni planują wydawać te update'y, nie wiem, jaki jest plan SCS Software, dlatego liczyłbym, żeby w końcu zrobili jakiegoś fajnego streama z odpowiedziami, bo przydałoby się to. Ale jak będzie, no to zobaczymy. No takie tutaj dwie rzeczy, a i przede wszystkim to ta ciężarówka właśnie, która tutaj siedzi w garażu, jeszcze do końca jej nie widać, ale może wkrótce się ją zobaczy. Próbowałem sam podświetlać tą grafikę, ale nic to mi nie dawało. Nie wiem, może jestem słaby w tym, albo po prostu to nie działa, tak? No ale cóż, jeśli chodzi o te informacje, to tyle. A więc zachęcam do ocenienia tego filmu, skomentowania go, udostępnienia. Zapraszam na moją stronę Twittera, Discorda, do grupy na Steam i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się. No i cześć!